Z kim Polska zagra w barażach o Euro 2024?
Też chciałbym to wiedzieć, Stefan.
Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na kilka kluczowych pytań, przede wszystkim jak będzie wyglądała przyszłość reprezentacji Polski, no i z kim kadra Michała Probierza skonfrontuje się w marcowych barażach. Za nami wszystkie poniedziałkowe mecze, jeszcze czekamy na te ostatnie rozstrzygnięcia, mówię o tych meczach wtorkowych zaplanowanych na 21 listopada, no bo to jakby nam rozwinie już wszystkie wątpliwości, natomiast absolutnie jesteśmy mądrzejsi po tych poniedziałkowych spotkaniach. Zerknijmy na zestaw par, jak wyglądały te mecze w ramach eliminacji Euro 2024. Myślę, że dużych niespodzianek nie było, zwłaszcza że większość ekip już była pewna tego, czy pojedzie, czy ewentualnie nie pojedzie na turniej w Niemczech. Na początku nasi grupowi rywale, a więc Albania, Wyspy Owcze. Tutaj no dość zaskakujący remis, natomiast jak doskonale wiecie, Albania już była pewna tego, że jedzie na Euro, więc no też nie ma co się dziwić, że tutaj się oszczędzała i na samym końcu nie dała rady pokonać Wysp Owczych. Ciekawie z kolei było w Ołomuńcu, gdzie reprezentacja Czech pokonała reprezentację Mołdawii aż 3-0. No i też jak widzicie w tej chwili w tabeli zajmuje lokatę drugą i awansowała na Euro 2024. No przed tą konfrontacją to też było istotne, że nie wiedzieliśmy, kto z naszej grupy jeszcze awansuje. Oczywiście no my już się w tej grze o awans bezpośredni nie liczyliśmy. Natomiast ten mecz o bilet na Euro właśnie między Czechami a Mołdawią był bardzo istotny, no bo to Mołdawianie przecież gdyby wygrali oczywiście z Czechami, mogliby pojechać na imprezę. Natomiast jeżeli chodzi o inne wyniki, no to przede wszystkim wygrana Irlandii Północnej z Danią, remis Macedonii Północnej z Anglikami, Anglicy byli pewni awansu na Euro, San Marino przegrało 1-2 z Finlandią, Słowenia pokonała Kazachstan 2-1 i awansowała na turniej, no i na samym końcu Ukraina zremisowała z Włochami mecz w Leverkusen, po którym to Włosi się cieszą, no bo awansowali na Euro 2024. Po tych poniedziałkowych meczach znamy też kolejnych kilka reprezentacji, które pojadą na Euro 2024 i poza oczywiście gospodarzami, a więc Niemcami, na turniej pojadą Hiszpania, Szkocja, Francja, Anglia, Włochy, Turcja, Albania, Czechy, Belgia, Austria, Węgry, Serbia, Dania, Słowenia, Rumunia, Szwajcaria, Portugalia i Słowacja. No w tym zaszczytnym gronie niestety nie ma reprezentacji Polski. Wielka szkoda, natomiast cały czas gdzieś tam mamy szansę właśnie poprzez te marcowe baraże. No i właśnie pytanie kluczowe, z kim my w tych barażach możemy zagrać, bo z uwagi na te poniedziałkowe wyniki, część, powiedziałbym, ścieżek scenariuszy nam już odpadło. Oczywiście nie jesteśmy jeszcze pewni na 100%, z kim się skonfrontujemy, bo odpowiedź na to pytanie poznamy dopiero po wtorkowych meczach. Natomiast już możemy spekulować, bo właściwie są możliwe tylko dwie ścieżki, a więc dwie możliwe opcje dla drużyny Michała Probierza i pierwsza, taka powiedziałbym bardziej przychylna, optymistyczna, brzmi, że zmierzymy się w półfinale baraży z reprezentacją Estonii. Żeby to się stało, Chorwaci, którzy mierzą się jutro z reprezentacją Armenii, nie mogą stracić przewagi nad Walijczykami. Tak wygląda zresztą ta grupa, jak teraz widzicie. Turcja, która jest pewna awansu, mierzy się na wyjeździe z Walią, natomiast w grze jest cały czas Chorwacja, także Walia. Jeżeli Chorwacja awansuje bezpośrednio, no to wówczas zmierzymy się w półfinale barażów z reprezentacją Estonii, no i to byłby niewątpliwie dobry dla nas scenariusz, no bo oczywiście rywal w naszym zasięgu, chociaż z drugiej strony z takimi hasłami należy się wstrzymać, pamiętając no jakże dobre wyniki reprezentacji Polski. Jeżeli chodzi o tę drugą ścieżkę, a więc drugą możliwość, kogo my możemy trafić, no to ten scenariusz wygląda następująco. Jeżeli Walijczycy wyprzedzą Chorwatów i awansują bezpośrednio, a Chorwacja znajdzie się w tej ścieżce barażowej, no to Polska może się skonfrontować z Finlandią, Ukrainą albo Islandią. O tym rozstrzygnie oczywiście losowanie, natomiast finał ewentualnych baraży zagrałaby Polska, gdyby oczywiście tych rywali przeszła, ze zwycięzcą pary Chorwacja, Estonia, także no niewątpliwie ścieżka trudniejsza. Myślę, że teraz wszyscy będą kibicowali Chorwacji, żeby ci awansowali bezpośrednio, no i żebyśmy my skonfrontowali się z Estonią. Jeżeli chodzi o samą reprezentację Estonii, bo słuchajcie, wielokrotnie mówiłem, że no, patologia tego terminarza pozwala nam cały czas marzyć o euro i generalnie nam ten awans na mistrzostwa się nie należał. Natomiast tak całkiem fair, jak sobie spojrzymy na reprezentację Estonii i jej dokonania w tych eliminacjach Euro 2024, no tutaj już serio można złapać się za głowę i zadać sobie takie racjonalne pytanie, kto wymyślił ten regulamin? No bo zresztą spójrzcie sami, reprezentacja Estonii zgarnęła ledwie jeden punkt w tych eliminacjach Euro, remisując na wyjeździe z Azerbejdżanem. Ich bilans bramkowy wynosi 2 do 22, a więc 22 bramki stracone i tylko dwie strzelone. I na samym końcu, zamykając tabelę swojej grupy, mogą jechać na Euro. Nie jedzie na Euro Szwecja, która zajęła trzecie miejsce w grupie, też która rozstała się z selekcjonerem Jan Andersson, który no blisko 100 meczów na stołku reprezentacyjnym siedział, pożegnał się z tą kadrą, no i generalnie wielki kryzys, wielka klapa, a Estończycy, którzy uzbierali tylko jeden punkt w całej grupie na przestrzeni wszystkich 8 spotkań, mogą cały czas jechać na turniej, także naprawdę no, należy zadać pytanie, kto to w ogóle wymyślił. Natomiast dlaczego tak się w ogóle dzieje? Chodzi oczywiście o Ligę Narodów. Wygrali swoją dywizję i to też im jakby umożliwia uczestnictwo w tych marcowych barażach. Tych scenariuszy, z kim moglibyśmy ewentualnie zagrać, było bardzo dużo, bo mogliśmy na przykład trafić chociażby na Czechów, z którymi, przypominam, mierzyliśmy się dwukrotnie w eliminacyjnej grupie, natomiast na samym końcu gdzieś tam Czesi się podnieśli, wygrali 3-0 z Mołdawią, po też takiej głośnej aferze z alkoholowej, także też rodem, powiedziałbym, z naszej reprezentacji U17, natomiast na samym końcu pokonali Mołdawię bez większych problemów, kiedy my, przypomnę, tylko zrobiliśmy na Mołdawii w cudzysłowie tylko jeden punkt. Na 6 możliwych oni w ostatnim meczu wygrali i awansowali na turniej, natomiast też mogliśmy trafić przede wszystkim na Włochów, była taka szansa, natomiast na samym końcu Włosi zremisowali dość szczęśliwie, bezbramkowo z Ukrainą. Mówię szczęśliwie, bo oglądałem ten mecz bardzo dokładnie, no i w samej końcówce meczu mam wrażenie, że arbiter popełnił błąd, bo był faulowany jeden z zawodników reprezentacji Ukrainy w polu karnym kadry Italii, no i gdzieś na samym końcu zabrakło lepszego spojrzenia, bo mam wrażenie, że Ukraina została okradziona, a gdyby wygrała dość niespodziewanie z reprezentacją Włoch, to ona awansowałaby z tej bardzo trudnej grupy, gdzie grali m.in. Anglicy, na Euro 2024, a Włosi, a więc obrońcy tytułu, musieliby myśleć o barażach.
Tak jak powiedziałem wcześniej, na wiele pytań poznamy odpowiedzi też jutro, a więc we wtorek 21 listopada po tych wtorkowych spotkaniach, ale też przede wszystkim w czwartek po losowaniu w Nyonie, bo UEFA organizuje losowanie, gdzie przede wszystkim będzie rozstrzygnięte, kto będzie gospodarzem finałów tych meczów barażowych. Także dowiemy się po kolei, czy przede wszystkim będziemy grali z Estonią u siebie, no bo to jest największa możliwość, że właśnie z nimi zagramy, jeżeli oczywiście Chorwacja się nie potknie w tym spotkaniu z reprezentacją Armenii, no i kto właśnie będzie gospodarzem meczu finałowego, no bo to też niewątpliwie byłoby dla nas cenne. Oczywiście można dyskutować, czy w ostatnich latach PG Narodowy jest faktycznie taką twierdzą, natomiast no, pamiętam przede wszystkim ten ostatni baraż, a więc do Mistrzostw Świata w Katarze i Stadion Śląski, który był dla nas przychylny, kiedy przecież kadra ówczesnego selekcjonera Czesława Michniewicza pokonała reprezentację Szwecji 2-0. Tak to wyglądało w skrócie, więc poznaliśmy wiele, powiedziałbym, odpowiedzi. Jeszcze oczywiście wszystkiego nie wiemy, co do tego, z kim zagramy w barażach o Euro. Fajnie byłoby oczywiście na te mistrzostwa pojechać. Fajnie też by było oczywiście gdzieś pokazać kawał dobrego futbolu. Ja cały czas jednak potwierdzam i nie zmieniam tej narracji, że w mojej opinii my nie zasłużyliśmy na to, żeby jechać na ten turniej, natomiast no, też trzeba wykorzystywać pewną, powiedziałbym, patologię tego regulaminu, bo ja inaczej tego nazwać nie mogę. To wydaje się śmieszne, patrząc na nasz przykład, że my grając w takim stylu i zbierając tak mało punktów, a więc tylko 11, możemy myśleć o udziale na dużej imprezie. Natomiast chyba jeszcze bardziej boli fakt, że słabiutka reprezentacja Estonii, która też zawodzi na całej linii, zajmując ostatnie miejsce w grupie, ma szansę jechać na turniej. No to jest naprawdę sytuacja przedziwna i liczę naprawdę na to, że gdzieś coś zostanie zmienione, bo nie wyobrażam sobie, żeby to funkcjonowało na przestrzeni najbliższych kilkunastu lat. Oczywiście Liga Narodów jest potrzebna. To są naprawdę ciekawe rozgrywki, rozgrywki naprawdę ważniejsze niż zwykłe mecze towarzyskie, bo jesteśmy się w stanie skonfrontować z rywalami, powiedzmy, z naszej półki, plus właśnie jest określona waga tego spotkania. Natomiast na samym końcu dochodzi do takich dziwnych, abstrakcyjnych scenariuszy jak ten, który opisałem wcześniej. Mam nadzieję, że podzielacie moją opinię, natomiast też chętnie przeczytam Wasze wypowiedzi w sekcji komentarzy. Na samym końcu oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, to jest ten czerwony guzik na dole. Pamiętajcie też o kciuku w górze pod materiałem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.